Dziś dziewięćdziesiąta piąta rocznica największego zwycięskiego powstania w naszej historii, powstania wielkopolskiego. Z tej okazji na Placu Wolności w Poznaniu urządzono wielką historyczną inscenizację. W ramach akcji Przysięgamy, że pamiętamy, Wielkopolanie utworzyli biało-czerwoną szachownicę. Prezydent Poznania chce, by setną rocznicę świętować w całym kraju. I pewnie ma rację. Naprawdę warto świętować zwycięstwa.
To jest dla Wielkopolan pewnie w ogóle oczywiste, że ta część ziem polskich w granicach Rzeczpospolitej stała się dzięki tylko i wyłącznie Powstaniu Wielkopolskiemu.
Ma rację. Naprawdę warto świętować zwycięstwa.
To jest dla Wielkopolan pewnie w ogóle oczywiste, że ta część ziem polskich w granicach
Dziś dziewięćdziesiąta piąta rocznica największego zwycięskiego powstania w naszej historii, powstania wielkopolskiego. Z tej okazji na Placu Wolności w Poznaniu urządzono wielką historyczną inscenizację. W ramach akcji Przysięgamy, że pamiętamy, Wielkopolanie utworzyli biało-czerwoną szachownicę. Prezydent Poznania chce, by setną rocznicę świętować w całym kraju. I pewnie
Rzeczpospolitej stała się dzięki tylko i wyłącznie Powstaniu Wielkopolskiemu.